Już się ten nagrywa? Nie widzę pana w ogóle.
Tak, tak.
Cześć, mam na imię Damian. Chodzę do Zespołu Szkół Technicznych w Grudziądzu jako technik informatyk i mam do was pytanie, wolicie Windowsa czy Linuxa? Ja wolę Windowsa, ponieważ jest bardziej użyteczny dla normalnego użytkownika. Linux? Linux jest bardziej dla zaawansowanych użytkowników. Cześć. Cześć, mam na imię Damian i agent Astrolesiu. Znacie taką grę jak Ingress? Często ingresujecie? Należę do frakcji zielonych. Uważam, że oni są bardziej cool. Cześć. Cześć, mam na imię Damian. Interesuję się astronomią. Czy często patrzycie w gwiazdy? Jak u was wygląda niebo? Cześć.